Dzięki, że wpadliście do mnie na kanał. No, w tym odcinku będziemy w końcu łowili tego pstrąga potokowego. Jak widzicie, mam przynęty polecone od Was. Polecaliście mi te przynęty, żeby kupić. Niektóre pojawiły się nawet parokrotnie. A mam tutaj trzy obrotówki z Mepsa. Akurat srebrna jest. To chyba w rozmiarze jeden zero. Srebrna, taka niebieska z... Jedynki to są Mepsy z niebieskimi kropkami i taka biała. Są też woblery dwa, polecaliście mi, dwa razy chyba w komentarzu widziałem, to są F pięć i F siedem. Rapala, to bodajże są srebrne, o silver, silver. Dwa, sre, dwie, dwa srebrne woblery Rapali w rozmiarze pięć i siedem. Nie pamiętam, jak to się nazywa, ale takie blaszki też były polecane. Oraz ktoś też pisał jiga. Zamówiłem takiego oto jiga. Go też wypróbuję. Taki czarny, klasyczny kupiłem, bo z tego co przeczytałem, to na czarny w każdym roku bierze, nie? Nie chciałem z żadnymi kolorami kombinować, tylko bo nie wiem aktualnie co takiego, czym się żywi ryba, co tak aktualnie lata, wpada do wody. Po prostu jeszcze nie jestem tak wtajemniczony w te rzeczy. Więc tak, mi pozostało jeszcze przed wyjściem wszystkie te kotwiczki, haki, haki, kotwiczki, zadziory, muszę je pozaginać. I mam tutaj oto takie narzędzie i teraz chwilę spędzę czasu i we wszystkich tych przynętach po prostu pozaginam, żeby mieć wszystko bezzadziorowe. Aż tylko strzela, powiem wam, lubię zaginać te. Fajna taka zabawa. <laughs> Taka przed rybami zabawa. O, takie strzelanie. Dobra, jedna kotwiczka zrobiona, jeszcze przede mną z dziesięć, coś takiego. Dobrze, a więc jestem już na tym miejscu. Ulubione miejsce, więc pierwszo idzie wobler Rapala, srebrny kolor F pięć. Podchodzę jak najciszej umiem, nawet za blisko nie będę podchodził. Jak mam miejsce najlepsze tam pod cieniem, to pierwszą zarzucę tam pod kłodę, żeby sobie to spłynęło i wtedy zacznę akcję.
Od razu przestrzegam was, że jest godzina jedenasta i jest w pełni słonecznie, więc ten pstrąg może być nieaktywny za bardzo. No ale próbujemy. Wiecie co? Ja już bliżej nie będę podchodził. Ale tutaj stado drobnicy stoi. Pewnie nie trafię w to miejsce, co chcę. Ale chociaż gdzieś bliżej. Dobrze, niech spływa sobie ten wobler. Dobrze, zacznę pracować nim. Mam się gdzieś działo coś. Już coś się działo. Już coś się działo. Widzowie, miałem uderzenie. Więc... Więc jest ok, ale... No jeszcze... Jeszcze nie zarzuciłem dobrze. Spróbuję tam rzucić. Chwilę odczekam, ale... No prawie no. Ale to jeszcze nie to. Tak. I tam chcę. <laughs> W te same miejsce. O, jakże to jest standard. Nie wiem, czy to spłynęło gdzie już. No widzicie, ciężko jest, ciężkie miejsce. Bliżej nie chcę podchodzić, rzucę tam pod kłodę. Tam też spoko miejsca są. Ja nie wiem, czemu te rybki, ta ławica jest zainteresowana. Czy to stado kleni jest, czy co? Że oni się interesują. Zaplątało mi na szczytówce. Wiecie, co wam powiem? Zmienię ja przynętę na... Schowam jego do pudełeczka. Założę tą obrotóweczkę. Sorry, blaszkę tą. Nigdy nie łowiłem na nią, ale spróbujemy. Nie wiem, jakiej pracy mam się spodziewać. Ja wejdę jeszcze tutaj. A, trochę za głośno. Nie wiem, to tak pracuje, no. Całkiem ciekawa praca, powiem wam. Ale te rybki są tym zainteresowane, ale to na lewo, na prawo się macha. <laughs> Jaka to praca ma szalona. Jeden krok dalej. Dobrze, widzowie, mnie to jakoś nie przekonuje ta blaszka, wiecie? Ja <laughs> zmienię teraz na obrotówkę tako. Niebieskie kropeczki, założę obrotówkę i zobaczę, jak ona to pracuje. Ja widzę, że tam z powierzchni coś atakuje non stop. Zbiera. Może i jiga to założę. Ale chyba do woblerka wrócę. Się interesuje tą obrotówką. Fajna obrotóweczka. No. Oj nie. Oj, za drzewo mi się złapała. O ja. Ale to słupeł się zrobił. No nic, to teraz to może nie będzie straszyć tu jakoś ryb. Ale się wygrzewają tutaj, a tam coś skacze. <laughs> Płynęło coś większego. Czyli muszę tam obrzucić to teren. Coś łaskocze za nią. Nie wiem, co to za rybki jest, są. Wow, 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 za daleko.
Jest jakieś zainteresowanie na obrotówkę. Zmieniam na woblera. Eee, zakładam większego woblera, bodajże to jest F siedem. Mogę się mylić, ale zobaczymy, co na tego większego się skusi. Czy może, czy w ogóle coś się skusi? Taki o. Ale ma pracę on. Ale on ma pracę piękną. Ja go widzę przynajmniej teraz dobrze. Aha, dobra, on to sobie spływa. Niech on tam jeszcze... O, i zacznę pracować nim. Żaden nie wyszedł z nory do niego. Dobra, ja już ostatnie rzuty tu robię i ja uciekam z tego miejsca. Coś zaatakowało. Coś się zainteresowało tym wopkiem, ale... O, uciekamy z tego miejsca. Widzowie, lecimy na następne miejsce. Również dobre. Tam jest F pięć na drzewie. Znowu. O, o, się udało je wyjąć. Się udało je wyjąć. O. O. Przechodzę przez rzekę, bo pamiętacie, tam pierwszy raz złowiłem pstrąga, ale to jest pozarastane, aż strach iść bez długiego podbieraka, ale idę tam. O, widzowie, może nie jestem najciszej, ale się staram. Siedział, siedział, miałem uderzenie. Miałem uderzenie. Od razu. Na wstępie. Tutaj dwa pstrągi pod rząd kiedyś złowiłem. Siedzi, nieduży. Siedział nieduży pstrążek. Chcę być cicho, ale wiecie, że nie da tu, nie, ciężko tu być cicho. Bardzo. Od razu przygotuję się do strzału. Eee, postaram się teraz cicho podejść tutaj. Za drzew, tak. Postaram się tylko, nie? Tutaj jakaś dziura jest. Oj, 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 oj. Miejsce fajne, nie? A, co to za zrzut był? Jest. Jakieś jakby uderzenie miałem. Idę ja dalej. Ja ustanę tutaj. Bliżej nie podchodzę. Trochę głośno. Oddawaj, barszczu. O kurczę. O kurczę. Gdzie złowiłem trzy, cztery prawie pstrągi. To właśnie tutaj. Obrzucam je. Może jakiś się skusi. A, teraz zielsko jest duże. To już nie to samo co wtedy. Ech. Fajne pstrągi pływały, a mianowicie też to złowiłem. Ach, kurczę.
O! O! Palec mi się wbiło. Dobrze, że to bezzadziorowe. O! Ale ja strzeliłem. Się nie interesuję w ogóle woblerem. Chyba będę musiał zmienić na... Na jiga zmienię. Może z powierzchni coś się skusi. Nie chcę rybka brać. Będziemy próbować jiga teraz. Zobaczymy w ogóle, jak tym się rzuca. Czy ja pod prąd dam radę tym dorzucić? A dam radę. O Jezu, jak ja dorzuciłem. To się topi? Nie mówcie, że to się topi. Tylko się rozleciały mi już woski. Nie. Tak? Nie, ja zielsko zaczepiłem. Aha, dobra. To pewnie nim się łowi tak, że ja po prostu podciągam go lekko czy coś. Dobra, fajnie, fajnie. O, leci to, kurczę. O, przy drzewie jest podmyty taki dół i tam non stop, tam szybciej płynie nurt i tam non stop jakiś kleń, coś non stop łapie jedzenie, e, pokarm. I ja tam raz podrzuciłem i mi uderzyło. I się staram tam podrzucić. O, widzicie? Coś tam się dzieje non stop. Tylko trzeba, akurat problem jest w tym, że trzeba mega precyzyjnie rzucić i to naprawdę bardzo. Się staram, nie wychodzi może to za dobrze. Podrzucimy jeszcze dwa razy, spróbuję i idę stąd. O, coś tam. Jest ciężko. Nie wiem, co, czym oni teraz się żywią. Że dalej nie idę, bo tam nie ma już nic ciekawego. Lecę ja do samochodu i jadę w następne miejsce. Dokładnie. Trzeba następne miejsce obrzucać. Idę ja. Idę ja. No już pomyliłem. Tutaj jest dróżka, wejście do lasu. Tutaj się wchodzi od razu. Chyba nigdy nie zapamiętam, gdzie tu dokładnie się schodzi. Na dół. No, raczej nie. Już tu jestem któryś raz, a za każdym razem od innej strony wchodzę. Ha, ha, ha. Te problemy. No dobra. O, ile tu węży jest? Masakra. Mówię wam, wąż za wężem tutaj. Wiem, gdzie jestem, no. Idę ja przed siebie, tam są zajebiste miejsca. Miękko tu. Dobra. To są te miejsca. Czy ja dorzucę tam gdzieś? Gdzieś tam dorzuciłem. Mam tego jiga, ale myślę, żeby na obrotówkę to zmienić. No nie mówcie. Co to się zaczepiło? Ja nie pójdę tam w miejsce, bo spalę je. No i się urwało. Muszę zestaw od nowa zakręcić. Zawiązałem już wszystko, teraz idzie srebrna obrotóweczka na pstrągi. Tylko tutaj odwiążę. Już się plącze mi tu. Myślę. I idziemy. Podejdę tam trochę.
No nie, oho! Nie da się być tu ciszej. To jest właśnie minusy tego, tych miejsc. Obrotóweczka fajna jest, bo można powoli je prowadzić bardzo. Bardzo powoli. Wiecie, dzisiaj też może być taki dzień, że nie wierzę. No, zawsze miałem tu jakąś rybę. No a dzisiaj jest tu ciężko o coś. O jakąś rybę. Nawet to jedno, nic nie chcę brać. Dzisiaj. Też pewnie pogoda. Akurat wybrałem taki dzień i godzinę, że w lampę samą przyjeżdżam zamiast o szesnastej sobie przyjeżdżać. Jak zawsze to robiłem o siedemnastej. Dobra, idę stąd. Lecę ja, widzowie, na następny odcinek. Oj, widzowie, jestem tu w tym miejscu, gdzie domek ten, ale słyszę, że bardzo dużo kajakarzy jest. I to bardzo, więc chyba sobie nie, a chyba słyszycie nawet, chyba sobie nie połowię. Szkoda. Więc teraz, czyli na ryby będzie trzeba się wybierać tylko i wyłącznie jak jest. Teraz będzie trzeba się wybierać tylko jak jest, jak jest sam ranek, albo pod wieczór. Pod wieczór też mogą być spływowicze. Teraz możecie zobaczyć, że tam ktoś spływa kajakami. A więc dobrze, widzowie, jak tu już turyści pływali kajakami, to to już, już, wiecie, <laughs> ja widziałem, jak oni płynęli, to nie, nie, nie. To już nie jest pora na ryby. No tak szkoda mi jest mówić, że to ostatni raz już mój, gdy naprawdę są piękne miejsca. Chciałem podejść w te miejsce, gdzie klenia złowiłem ostatnio. Może mi się uda jeszcze podejść na nie, bo to jest właśnie tutaj. Spróbuję, ale wątpię, że coś na nie złowię, a na nie liczyłem właśnie, na koniec chciałem sobie stawić. Będę zmuszony na inną rzekę jeździć. Tamta rzeka, ta inna rzeka jest większa niż ta. Nie jest taka wąska, jest szersza, głębsza i jest może, z tego słyszałem, jest mniej ryby, ale jest dużo większa ryba. Ostatnio znajomy złowił tam pstrąga pięćdziesiąt osiem centymetrów. Masakra. Dzięki za polecenie przynęt. Przynęty są mega zajebiste. Jiga jednego zgubiłem, miałem jednego. Obrotówki fajnie pracują. Kurczę, że tak powoli można je prowadzić. I te woblerki zajebiście migoczą, zajebiście pracują. No, te woblerki to jest klasa, jest moc. Więc będą na pewno łowione. Ja co, ja jestem na rybach cztery godziny już. Jest po trzynastej, a ja przed dziesiątą przyjechałem, więc cztery godziny walnęły, jak jestem na rybach. No, myślę, że wystarczająco, w sumie już głodny trochę się zrobiłem. Więc dzięki za oglądnięcie tego odcinka. Pff, nie udało mi się żadnego pstrągusia złowić. No, no, no ostatnio coś, coś mnie trzyma, że nic mi się nie udaje złowić. No trudno, ale i tak było pięknie. Dawno nie byłem na tych pstrągach, mega zajebiście mi się chodziło. Z samego rana, czwarta, piąta, będzie trzeba przyjeżdżać, nie później. Dobra, ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Siema.